Wybór jednak padł na Lancera. Skąd ta zmiana?
No myślę, że z jednego głównie powodu, że więcej na luźnej nawierzchni jeździłem tym samochodem i jakby pewnie się w nim czuję. No i myślę, że dlatego no, Peugeotem pewnie gdybyśmy zrobili z 400-500 km testów, to też by było całkiem nieźle, ale wiadomo, że to by kosztowało kosmiczne pieniądze. My jakby myślimy już pomału o przyszłym sezonie, mimo że ten się nie skończył, więc staramy się podejmować jakieś tam dobre decyzje. No, czy to będzie dobra, to się okaże już jutro, ale myślę, że zdecydowanie pewnie się czuję na luźnej nawierzchni w tym aucie.
Jak oceniasz warunki panujące na trasie? Podobno dużo dziur.
Nie, powiem szczerze, że miejscami to nie wiadomo, o co chodzi. Ja miałem tą możliwość pojeździć w Estonii, na Litwie, w Finlandii, w zimie w Estonii na szutrze, no to to jest zupełnie inny świat. Nie wiem, jak to ocenić. No, na pewno nie mam pomysłu na tak naprawdę, jak jechać w tych miejscach, gdzie są te dziury, bo to jest męczarnia i dla samochodu, i dla nas. No ale tak organizator przewidział i widocznie tak ma być. No, wszyscy będziemy się w tych partiach męczyć.